Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, to jest kolejny odcinek z Plague Inc. Evolved ze scenariuszy. Dokładnie przechodzimy sobie do kolejnych scenariuszy, a kolejnym będzie Plaga Piratów. Ostatnio mieliśmy Smallpoxa, czyli chyba najbardziej, nie wiem, trudną plagę w Plague Incu, no chyba że jeszcze świnka będzie, ta świńska grypa będzie mocniejsza, nie wiem, zobaczymy. No dobra, w tym odcinku mamy Plagę Piratów i to jest... Tamten był najcięższy, a ten będzie najbardziej, żeby nie przeklinać, denerwujący. Gdyż no tutaj zmniejsza nam częstotliwość występowania statków i to bardzo i naprawdę bardzo, że tu prawie w ogóle statki nie pływają przez tych głupich piratów. Dlatego będziemy mieli lekki problem, no ale dobra, piractwo, Boże, plaga piratów. Piractwo morskie wzrasta globalnie i stanowi poważne zagrożenie dla żeglugi międzynarodowej. Transport morski i handel znacząco zmalały, zmieniając sposób, w jaki ludzie podróżują. Jak teraz dotrzeć do Grenlandii, dokładnie. Ja mam sposób i wam pokażę, jak dotrzeć do Grenlandii i do innych wysp, no ale to zaraz. Dobra, graj. Jest kilka opcji, możecie sobie zagrać, no, tak najłatwiejsze opcje. Jest grzyb, bo ma też zarodniki swoje. Jest wirus, nanowirus, żeby po prostu, który ma dużą zaraźliwość na starcie. Oraz do robak Neurax, który ma te swoje super trojańskie samoloty i sobie właśnie nim dzisiaj zagramy. Czyli robak Neurax. I od razu wam mówię, że są dwie opcje przejścia tego, bo jedną na YouTubie pokażę, drugi niestety nie, bo inaczej się po prostu chyba nie da nawet. Są dwa achievementy na Steamie, jest jeden za 3 gwiazdki na tym, na no, jednej pladze jakby z tego, z plagi piratów, a jest drugi achievement, który wymaga, żebyśmy na każdej pladze mieli 3 gwiazdki nabite, więc no tego drugiego wam nie pokażę oczywiście na YouTubie, bo by zajęło to jakoś dwie, nie wiem, odcinek by zajął jakieś 2-3 godziny na YouTubie, a poza tym ja musiałbym myślę na taktykę jakieś 2 tygodnie, albo nawet więcej, żeby na każdą plagę znaleźć jakiś sposób. Dobra, ale zajmiemy się tym pierwszym, czyli po prostu jedna plaga na 3 gwiazdki. I zajmiemy się robakiem Neuraxem, bo jest chyba dla mnie najprostszą opcją. Dobra, kontynuuj. Kod genetyczny, premia ATP, wiadomo dlaczego trzeba mieć DNA na starcie. Darwinista to można jeszcze grać na genetyczną imitację, żeby spowolnić badania, ale Darwinista myślę, że jest nawet lepszy, bo czasem się transcendencja trafi za darmo, więc to jest naprawdę spoko. Aquacyd, bo jednak mamy tą karę do zaraźliwości morskiej, a to może trochę nam ją zneguje, chociaż pewnie nie bardzo, no ale spróbujemy. Dobra, ekstremofil, żeby w każdym terenie i transtaza, bo będziemy bardzo dużo transmisji wirali, więc trzeba to mieć. Dobra, kontynuuj, mega brutalny, oszust nie ma, bo by pisało. Accept, okej. Kontynuuj, Black Pearl, dokładnie, graj. Witaj w scenariuszu Plaga Piratów, jesteś nowym robakiem Neuraxem, wygląd ewoluować i rozprzestrzeniać się na świecie, zabijając wszystkich ludzi w ostatecznej zarazie, dokładnie.
Są trzy opcje do zaczęcia, myślę, że najlepszą jest Arabia Saudyjska, ale macie oprócz tego Chiny i Indie. Ale ja zacznę sobie w Arabii, bo jest jakby centrum świata tutaj na mapie ogólnej, światowej. Dobra, więc startujemy. I na starcie bierzecie sobie to jajka, żeby zwiększyć zaraźliwość ogólnie i odblokować sobie możliwość do tych innych zaraźliwości. Ruch akordeonowy, żeby odblokować sobie zdolności powietrze i woda. I będziemy właśnie w powietrze iść. Dobra, bo Arabia Saudyjska ma suchy klimat, a powietrze naprawdę pomaga w suchym klimacie, więc można to wziąć. Dobra, wolno zarażamy niestety, bardzo wolno. Ale powinno się poprawić, jak weźmiemy sobie coś, jak o widzicie, już skoczyło, jak weźmiemy powietrze 1. Dobra, lecimy dalej, powietrze 2 zaraz, 11 punktów, ale to za chwilkę. Dobra, 5, 7 po kolei, dobra, ile 100 osób. Obstałem, że zaraz weźmiemy sobie te samoloty trojańskie, ale to za chwilkę. Dobra, 3 punkty chyba kosztują, tak dokładnie, 3 punkty. Więc bierzemy samoloty trojańskie, żeby na przyszłość i ptactwo, żeby się na lądzie roznieść i później woda i jaja na 2. Dobra. Ile woda? 7, okej. Być może pomoże, ale wątpię. Być może pomoże, jakie to w ogóle te rymy. Dobra, woda 2, 13, spoko. Zmaksujemy sobie trochę tych transmisji. Na pewno się przydadzą. Dobra, Arabia Saudyjska zaczyna rozsyłać samoloty do wszystkich części świata, więc jest fajnie. Dobra, mamy samolot pierwszy, więc na Grenlandię jedziemy. I takim sposobem się właśnie dostaniemy na tą wspomnianą Grenlandię w opisie scenariusza. Dobra, to owady. Możemy wziąć owady. Będziemy w suchym terenie bardziej po Afryce się roznieść. Dobra, Kanada, pięknie. Tu na razie sobie zostawmy. Można jeszcze wziąć ptaki na dwa, ale to może zaraz, za moment. Weźmy sobie odporność na leki, żeby w Stanach itp. I zaraz odporność na zimno, żeby po północy się roznieść po krajach skandynawskich i tak dalej, Kanady. Dobra. Zaczną nam zaraz zaczną badania lecieć nam niestety. Dobra. Na dwójkę, pięknie. Możemy zwiększyć częstotliwość samolotów trojańskich za pomocą tej umiejętności, więc to zaraz zrobimy. Karaiby, dobra. Weźmy to, weźmy może jakąś genetyczną uhartowanie, uodpornienie. Dobra, czekajcie, gdzie... Jakie mam kraje? Zostały nam Filipiny, Madagaskar i Nowa Gwinea do zarażenia z wysp i to by było na tyle, więc spoko. Jest na razie dobrze, czekajcie, weźmiemy sobie w ten sposób. Jak wygląda świat w ogóle? Musimy mieć więcej ptactwa, żeby po lądzie się szybciej roznieść. O, dokładnie. Zaczynają nam badania rosnąć, więc trzeba lecieć już od góry, górną ścieżką do transcendencji, żeby ich lekko powstrzymać i zacząć niszczyć te badania. Dobra, Madagaskar, lecisz. Ile kosztuje? 44. No później tak będzie 76 punktów kosztować, więc lepiej to teraz zrobić tą ścieżkę, dopóki inne symptomy nie są aż takie drogie. Ale tu nam zostały jeszcze dwie wysepki do zarażenia, więc potrzebujemy więcej samolotów.
Okej, 20%. No nie jest ciekawe, z procentami bardzo skaczą i to naprawdę szybko. Dobra, ile? 50 już. Cena rośnie, skoncentrowane badania są na nas, ale bierzemy to. I w tym momencie musimy zbierać sobie na przetasowania genetyczne. Dobra. 51. Musimy mieć w pogotowiu to, bo może być inaczej ciężko. Szaleństwo, spoko. Lekko chyba spowolnimy ich. A to i tak nie jest jakoś super znacząco, dobra. Islandia wzięta, okej. Jak to leci? Zniszczone już są większość laboratoriów, więc jest naprawdę fajnie. Dobra, co oni wymagają tutaj? To jest jaki? Biedny i mokry i gorący. Czy ja chcę to brać? Wezmę. Dobra, przyspieszymy trochę. Możemy się nie wyrobić zaraz. Dobra, przetasowanie już pomału zbijamy badania, dobra. Filipiny, Islandia. Islandia jest zimna, ale mamy wszystko na zimno, więc nic nie poradzimy z tym. Dobra, leć, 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 bo nie zdążymy zaraz. Dawaj, Islandio, wierzę w ciebie. No dawaj, dawaj, szybciej. Uwielbienie, może to przyspieszy trochę. No, będzie na styk chyba. Albo nawet nie, czekajcie, weźmiemy to. Psychoza, może nie. Jak tam badania? Wszystkie są już zniszczone, więc czy zdążymy? Okej. Jesteśmy trochę ponad limitem chyba, jak widzę. Ale Black Peril zjawia ludzkości, czy będziemy mieli 3 gwiazdki? Cały świat, czyli okej, Black Peril, zobaczmy. Są 3 gwiazdki, okej. Byliśmy ponad rok, o dziwo, ale myślę, że to jest chyba specjalna plaga, dlatego nam jakoś inaczej liczy ten, jeśli chodzi o punktację, bo 65 tysięcy są 3 gwiazdki. Jak widzicie, zazwyczaj trzeba mieć poniżej 55% badań i poniżej roku, ale to akurat ten nanowirus jest chyba specjalną plagą, dlatego nam pozwolili mieć trochę ponad limit. I tak mamy 80 parę tysięcy punktów, więc to jest ponad 15 nad tym, nad minimum, więc naprawdę spoko. I powiem wam, że to jest naprawdę irytujący scenariusz. Może to teraz to nie widać, nie słychać po mnie, bo jednak już robiłem to parę razy i próbowałem te taktyki wymyślać i tak dalej, więc już po kilku razach to już naprawdę już nie zwracałem uwagi, czy wygrywam, czy nie. Ale najpierw próbowałem sobie tymi nanowirusem i grzybem, ale to jakoś nie podchodziło mi zbytnio, więc przestawiłem się w końcu na Robaka Neuraxa i jakoś to poszło, więc ja się naprawdę cieszę. No w końcu przeszliśmy kolejny scenariusz, lecimy dalej jak burza. Kolejny, no już mówiłem wam, że nie zrobię tego achievementu tego, że trzeba wszystkimi plagami. Może nie wiem, jakbym w streamie prowadził albo coś, to może bym robił, ale na razie nie prowadzę, więc nic z tego.
No ale tak, no w kolejnym będzie pewnie pył wulkaniczny, czyli to będzie ta sama sytuacja, tylko że z samolotami. Czyli pewnie trzeba będzie jakoś tymi statkami bardziej podrasować je. Nie wiem, zobaczymy. No ale okej, no pokrótce taktyka. Na starcie bierzemy oczywiście tą Arabię Saudyjską, dzięki czemu będziemy mogli mieć centrum świata, bo tutaj naprawdę, jak pamiętacie z odcinka z Mechanik, tutaj praktycznie większość samolotów stąd wylatuje do wszystkich części świata, więc jest naprawdę fajnie. No, dalej bierzemy te jaja, żeby odblokować sobie te możliwości na ptaki i tak dalej. Później bierzemy tą zdolność obok, po lewej, żeby odblokować sobie powietrze na 2 i wodę na maksa, wtedy połączymy tam, wiecie, tym wężykiem od góry. Jakieś tam ptaki i owady, żeby po Afryce i po lądzie się szybciej roznieść. Dalej idziecie tam, wiecie, w te samoloty trojańskie na drugi poziom, jakieś te odporności na leki na 2 i zimno na 2, bo jakoś tak ciepło nie jest jakoś super potrzebne. Może później jak wam będzie brakować, nie wiem, trochę do zaraźliwości jakiejś wyspy albo coś, to możecie sobie dać, jak będziecie mieli dużo punktów. No ale później jak już tam jakieś jeszcze uodpornienie genetyczne i jak będą was już leczyć, to lecicie w symptomy tą górną ścieżką do transcendencji, która dzięki której będą wam jakby niszczyć te laboratoria same się. Plus do tego jak zarazicie wszystkich, to nie będziecie musieli już wybijać, tylko będziecie już mieli wygraną grę tak naprawdę. Więc transcendencja, no najlepiej to wcześniej wziąć, bo później kosztuje na przykład 40 albo 50 punktów, a nie 81 na przykład, jak czasami bywa. Więc no tak by wygląda ta taktyka. Chinami, tymi i Indiami byłoby podobnie, no ale myślę, że i tak Arabia Saudyjska to jest najlepszy wybór tutaj z tych trzech. Najłatwiejszy przynajmniej. Dobra, więc to było chyba by na tyle. Zdążyliśmy o dziwo mieć te 3 gwiazdki, nie wiem jak, może, bo faktycznie może w sumie, bo jak sam wiecie, na tym małpy i grypie i na zombie nie da się tego w rok zrobić, ale i tak się dostaje te 3 gwiazdki, więc może to tak jakoś inaczej działa w tych specjalnych, ale dobra, mniejsza z tym. Wyjście. No i mamy zrobione... Boże, znowu się zbugowałem. Oficjalne scenariusze. Mamy zrobioną tą, a innych na razie nie, no ale trudno. Dobra, kolejny będzie popiół wulkaniczny. I zobaczymy, zbliżam się już do świńskiej grypy, a świńska grypa może być trochę uciążliwa, no ale zobaczymy. Jeszcze wiem, że Shutdown Everything, czyli zamknąć wszystko, będzie tym kolejnym takim jak popiół wulkaniczny i plaga piratów. Tylko że tutaj będzie bardziej się ciężko po lądzie roznieść, bo wszystkie granice będą pewnie zamknięte albo coś koło tego, więc to mogą być lekkie problemy, ale myślę, że i tak sobie poradzimy. Okej, więc jeżeli ten film wam się spodobał, czy pomógł, zostawcie jakiś komentarz, ocenę. A ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.